Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Oddajemy mieszkańcom to, co zabrali nasi poprzednicy. Przywracamy kolejne pasażerskie połączenia kolejowe w Łódzkiem. Na nieczynnym obecnie przystanku Bełchatów miasto podpisana została umowa na dokumentację projektową modernizacji i elektryfikacji linii Piotrków Trybunalski Bełchatów z budową odcinka do Bogumiłowa. To jedna z trzech priorytetowych dla regionu inwestycji, dokładnie zaplanowanych i zainicjowanych przez województwo łódzkie, a realizowanych w ramach programu Kolej Plus rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo panu marszałkowi Grzegorzowi Schreiberowi, całemu zarządowi województwa łódzkiego za to, że ten projekt spinają, że go koordynują i go będą współrealizować. Projekt, który dzisiaj wchodzi w fazę realizacji, to jest warty ponad sześćset sześćdziesiąt milionów złotych.
Na naszych oczach dzieje się historia. Działanie w ramach projektu Kolej Plus, które otwiera nasz region w tych miejscach, które dotychczas były wykluczone komunikacyjnie. Chciałbym złożyć deklarację, że te działania będą dalej sukcesywnie realizowane.
Modernizacja linii do Bełchatowa to część większego planu komunikacyjnego łódzkiego. Powstanie nowy ciąg komunikacyjny w regionie łączący Piotrków Trybunalski, Bełchatów, Wieluń i Wieruszów, a wszystkie te miasta zyskają dostęp do międzynarodowego kolejowego korytarza transportowego Bałtyk-Adriatyk. Dobre informacje płyną też ze szpitala imienia Kopernika w Łodzi. Tutaj czterdziestodziewięcioletnia pacjentka z ostrą białaczką szpikową przeszła nowatorską transplantację krwi od dawcy niespokrewnionego. To przełomowy zabieg w naszym regionie. Pacjentka czuje się dobrze, kolejne osoby już czekają na przeszczep.
To jest terapia dająca nadzieję chorym na całkowite wyleczenie. Chciałem bardzo podziękować całemu zespołowi, który przyczynił się do tego, że ten szpital wchodzi w tak nowoczesne terapie, niezwykle potrzebne dla naszych pacjentów.
Pozostajemy w Łodzi, tutaj bowiem odbyły się wojewódzkie obchody sto czwartej rocznicy powstania Policji Państwowej. W wydarzeniu wziął udział Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego. Bezpieczeństwo mieszkańców regionu jest najważniejsze, dlatego samorząd województwa łódzkiego wspiera policję. W tym roku do łódzkiego garnizonu trafi pół miliona złotych dotacji z budżetu województwa łódzkiego. Marszałek województwa łódzkiego zaprasza na dożynki wojewódzkie do Paradyża. Podczas tego wydarzenia nastąpi między innymi rozstrzygnięcie wyjątkowych konkursów kulinarnego Łódzkie smakuje najlepiej oraz najpiękniejszy wieniec dożynkowy województwa łódzkiego. Zapraszamy do nich wszystkie koła gospodyń wiejskich z regionu. Na zwycięzców czekają nagrody. Termin nadsyłania zgłoszeń do konkursów mija czwartego sierpnia, a wszystkie informacje dostępne są na stronie internetowej lodzkie kropka p l.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dzisiaj piątek, dwudziestego ósmego lipca. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Informujemy, że pierwszego sierpnia nie będzie emisji programu. Wydania serwisu lokalnego od sierpnia pojawiać się będą o szesnastej trzydzieści we wtorki i piątki. Na drodze krajowej numer siedemdziesiąt jeden między Zgierzem a Aleksandrowem doszło do tragicznego wypadku, w którym uczestniczyły dwa samochody ciężarowe. W środę doszło do tragicznego wypadku w miejscowości Kolonia Brużyca. Z nieznanych przyczyn kierujący ciągnikiem siodłowym marki M A N z naczepą zjechał na przeciwległy pas i zderzył się czołowo z tirem. Po zderzeniu obaj kierujący zostali uwięzieni w pojazdach. Niestety w wyniku obrażeń śmierć na miejscu poniósł pięćdziesięciodwuletni mężczyzna kierujący Skanią. Strażacy przy pomocy narzędzi hydraulicznych wydobyli kierowców. Dwudziestoczteroletni mężczyzna kierujący manem został przetransportowany do szpitala. Podwyższenie stawki w ramach programu pięćset plus do ośmiuset złotych dla rodzin z dziećmi od przyszłego roku. Poseł Marek Matuszewski wyrażał się jak najbardziej pozytywnie o tej zmianie, podkreślając jej znaczenie społeczne. Teraz już nie pięćset, a osiemset. Dotychczasowy program rządu Prawa i Sprawiedliwości, znany potocznie jako pięćset plus, zmienił się i tym razem w ramach jego działania od pierwszego stycznia przyszłego roku rodziny będą otrzymywać osiemset złotych miesięcznego dofinansowania.
Po to, aby wzmacniać nasze rodziny, żeby nasze rodziny polskie miały więcej pieniędzy na różne zadania, bo przecież wiemy doskonale, że rodzina jest siłą.
Poseł Marek Matuszewski podkreślał, że jak w przypadku programu pięćset plus rząd Prawa i Sprawiedliwości również dotrzyma słowa przy realizacji programu osiemset plus, który będzie jego kontynuacją.
Minęło pięć lat od czasu, gdy na terenie wysypiska na Borucie doszło do gigantycznego pożaru tamtejszych śmieci, wśród których wiele było odpadami wysoce szkodzącymi środowisku. O tym, jak ważne jest pozbycie się tej bomby ekologicznej, mówili przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej podczas konferencji na terenie wspomnianego terenu. Pożar na wysypisku znajdującym się w Zgierskiej Borucie był w ciągu ostatnich lat jednym z najbardziej znaczących problemów miasta, z którymi Zgierz boryka się po dziś dzień. Teren ten nadal pozostaje nieuprzątnięty nie tylko na powierzchni, ale również pod nią, gdzie składowane były beczki zawierające różnego rodzaju odpady niebezpieczne. Temat owego pożaru rozgrzał się z większą siłą w związku z niedawnymi pożarami podobnych obiektów w Tomaszowie Mazowieckim czy Zielonej Górze.
Składowisko to odpadów niebezpiecznych, które co jakiś czas płonie, bo różne gejzery, samozapłony z tej chemii, która jest zakopana, wychodzą na zewnątrz. Straż kilka razy w miesiącu interweniuje. Cały czas są jakieś wycieki. Udało się ze środków zewnętrznych zrobić wstępne badania, które pokazują po badaniach zawartości e, toksyn w liściach, że te zanieczyszczenia cały czas się rozprzestrzeniają.
W trakcie konferencji prasowej na terenie dawnego wysypiska mówiono przede wszystkim o braku podejmowania działań przez władze, które miałyby na celu rekultywację tego oraz wielu podobnych obiektów na terenie całego państwa. Obecny na konferencji poseł Dariusz Joński mówił o tym, że w K P O zapisane są pieniądze na utylizację między innymi i posprzątanie takiej bomby ekologicznej jak tutaj w Zgierzu. Jednak jak wynikało z wypowiedzi pozostałych referentów, władza nie chce rozwiązać tego problemu.
Najważniejszą rzeczą, sprawą jest, że mieszkańców, proszę Państwa, tych innych miast nie interesuje, kto rządził, kto, kto, kto rządzi. Oni chcą mieć zdrowe powietrze, oni nie chcą mieć zagrożeń zdrowia i życia. Ten teren, w którym jesteśmy, w którym się tutaj znajdujemy, jest wyjątkową, wyjątkowym zagrożeniem.
Zgodnie z informacjami, jakie usłyszeliśmy podczas konferencji, władze miejskie czy powiatowe, a nawet wojewódzkie nie są w stanie finansowo udźwignąć kosztów związanych z usunięciem pozostałości ze zgierskiego wysypiska. Dlatego tak ważne jest, aby pozyskać środki od władz centralnych. O dalszym losie wysypiska na Borucie w kolejnym materiale. Miasto Zgierz oraz Łódzki Instytut Technologiczny podpisali umowę stanowiącą pierwszy krok do pozbycia się problemu, którego źródłem jest nieuprzątnięty teren dawnego wysypiska na terenie Zgierskiej Boruty. Cały proces ma rozpocząć się jeszcze w tym roku.
Pozostając w temacie rekultywacji terenu wysypiska na Borucie, w Urzędzie Miasta Zgierza odbyła się konferencja zorganizowana przez Przemysława Staniszewskiego przy udziale między innymi dyrektora Łódzkiego Instytutu Technologicznego, z którym miasto Zgierz podpisało umowę dotyczącą przeprowadzenia szczegółowych badań oraz przeanalizowania poprzednich, aby ostatecznie sporządzić raport, który wykaże, jak pozostałe na terenie wysypiska substancje oddziałują na środowisko oraz jaki będzie koszt złożonych prac rekultywacyjnych.
I właśnie w lutym składamy wspólnie projekt Horyzont Europa, który pozwoli na to, żebyśmy konkretne działania wtedy już rozpoczęli, by mieszkańcy Zgierza, mieszkańcy tutaj regionu byli zabezpieczeni i byśmy tego typu problemów nie mieli w przyszłości.
Ma szereg ekspertów z zakresu inżynierii środowiska, inżynierii chemicznej, biotechnologii i skupiamy się na rozwiązaniach takich trudnych do, do rozwiązania.
Łódzki Instytut Technologiczny prowadzi projekt Łukasiewicz w regionie, polegający na nawiązaniu współpracy z samorządami i prezydentami różnych miast, które zmagają się z problemem, jakim są wysypiska, czy też tereny składowania odpadów niebezpiecznych. W ramach tego projektu specjaliści z Instytutu mogą dzięki takiej współpracy udzielać rekomendacji władzom oraz pokazać, jak skutecznie przywracać takie obszary do stanu umożliwiającego zagospodarowanie ich.
Duże wyzwanie przed nami wszystkimi po to, aby dla nowej perspektywy finansowej, dla ustawy wielkoobszarowej, która zostaje przygotowywana i wprowadzana, być już w takim stopniu przygotowanym do działań.
Cały tutaj region chce żyć w środowisku, gdzie jest ekologia, gdzie mamy pewność, że nic się tutaj nie wydarzy. Mamy już ustawę, która między innymi Zgierz wpisała na listę miast, które będą miały zutylizowane te śmieci.
Owa ustawa ma rozwiązać problem odpadów niebezpiecznych zgromadzonych w przeszłości bez zabezpieczenia, w szczególności przez podmioty należące w przeszłości do chwili obecnej do Skarbu Państwa. Poza Zgierzem z województwa łódzkiego podany jest także Tomaszów Mazowiecki. Cały proces przywrócenia terenu wysypiska to okres kilku lat, wymuszający działania zabezpieczające oraz przewidujący faktyczną rekultywację, po zakończeniu której nastąpić ma piętnastoletni okres wyłączenia z jakiegokolwiek zagospodarowania. Dziękuję Państwu za dziś, życzę pogodnego weekendu i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam.